Cześć wszystkim, witam na moim kanale. Dziś będziemy sobie robić makijaż taki letnio-jesienny, bo są takie kolory, takie żółtawe, jesienne mi się tak kojarzą. A więc to są nam produkty potrzebne. Podkład, paleta kolorów, ja mam taką, tusz do rzęs, rozświetlacz, pędzel do rozświetlacza, okrągły większy, skośny, mniejszy okrągły i beauty blender. Więc bierzemy sobie podkład, nakładamy go na całą twarz. Ok, gdy mamy to zrobione, yy, rozprowadzamy go po twarzy i następnie wklepujemy beauty blenderem. Ok, gdy mamy to zrobione, bierzemy sobie paletę kolorów. To są nam yy, kolory potrzebne. Żółty to jest taki złoty, pomarańczowy i taki czekoladowy jasny, taki jak brąz jasny. Ok, więc nakładamy żółty kolor większym pędzelkiem. Yy, tak na środek powieki, nad rzęsami, do załamania linii powieki. Ok, gdy mamy to zrobione, bierzemy sobie złoty i nanosimy go w kąciki, troszeczkę nad i pod. Trochę mi się głos nie składa z filmikiem, ale jest ok. Bierzemy sobie yy, znowu ten sam pędzel i nanosimy go, yy, go matko, ten cień, na linię załamania powieki. Tak to wygląda. Uwaga, magia. Wiem, piękne te przejścia były. Mhm. Ok, gdy mamy to zrobione, bierzemy większy pędzelek i yy, pomarańczowy. Dajemy pod rzęsami go, tak do tego złotego naszego. Ok. Następnie bierzemy sobie ten znowu pędzelek, tylko już czysty i żółty. Dajemy go po środek, yy, dajemy go no, cień po środek i, i go tak rozprowadzamy równomiernie. Tuż do rzęs. Dajemy go yy, na rzęsy. Dobra, zapomniałam o kreskach takich jakby, można to tak ująć. Bierzemy sobie czarny cień, w moim przypadku to jest taki błyszczący i robimy sobie takie jakby kreski i przyciągamy je tak do połowy powieki. Wiem, że to moje gadanie jest takie bezsensowne, bo mi się za bardzo nie zgadza z filmem, no ale no, jest. Yy, rozświetlacz, bierzemy go, pędzel do rozświetlacza i nakładamy go na twarz.
Po nanoszeniu jest już efekt gotowy. Subskrybujcie, lajkujcie, myślę, że Wam się podobało. Yy, dziękuję za uwagę, do widzenia.